Długo serca noci, oczko dla polskiej wsi. Jak długo serca noci, będzie Piastów lud, zwycięży orze biały, zwycięży polski lud.
Dzień dobry, nazywam się Pierdziennika. Wielu pradziadów uczniów naszej szkoły ma korzenie polskie. Walczyli oni o wyzwolenie naszej pięknej ojczyzny z rąk francuskich kolonizatorów.
Wesoły, tak będzie Piastów lud, zwycięży orze biały.
Kiedy stanę na brzegu, szuka ludzi, którzy spojrzeli, biały serca, srogo się światło. O Panie, to nie nawet poznałem Twoje usta, dziś wyczekuj ma imię. Sobotę pozostawiam nasz bieg, razem z Tobą nowy życie Jestem Ubożym człowiekiem, moje ciałem solo jest to twoje, do pracy z Tobą i serce.
Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam z Kancelarii Premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Niestety wyzwania związane z pandemią koronawirusa sprawiły, że kontaktuję się z Państwem w ten sposób. Jesteśmy bardzo dumni ze społeczności polskiej w Haiti. Cieszymy się, że nasze polskie ślady na Haiti są kultywowane. Najlepszym tego dowodem jest dzisiejsza uroczystość. Serdecznie pozdrawiam władze Haiti, zarówno przedstawicieli władz centralnych, jak i tych samorządowych.
Serdecznie pozdrawiam przedstawicieli Ambasady Rzeczypospolitej obecnych na miejscu. Szczególne pozdrowienia kieruję do państwa Szybińskich, z którymi spotykałem się tu w kancelarii premiera, z którymi rozmawialiśmy o problemach Polaków i osób polskiego pochodzenia na Haiti. W Polsce znana jest niezwykła historia Polaków na Haiti. Interesujemy się losami wszystkich naszych rodaków, którzy są za granicą. Nas w kraju żyje trzydzieści osiem milionów, poza granicami Polski żyje dwadzieścia milionów Polaków i osób polskiego pochodzenia. Można więc powiedzieć, że rodacy za granicą są nierozerwalnym elementem naszej historii i naszej tożsamości. Wszak mówimy, że jedna trzecia wszystkich Polaków na świecie żyje poza jej granicami. Ale historia Polaków na Haiti jest niezwykła. Polacy walczący o swoją własną niepodległość w dziewiętnastym wieku sprzymierzyli się z państwem francuskim.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.